Jesteśmy na byłej żwirowni, to jest zbiornik Studzienna, która znajduje się w okolicach Raciborza. Spróbujemy tu poszukać jakichś ładnych rybek. Głównie będziemy się zajmować leszczem, płocią. Może się uda dostać jakiegoś karasia albo karpia. To się później okaże. Zapraszam. Żeby było bardziej dziko. O, tu już coś widać, jakieś fajne miejsce. No, proszę. Proszę, tu sobie możemy siąść. To wzdręga za wzdręgą. O, proszę. Udało się nawet leszczyka złapać jednego. Małego. Ważne, że coś innego niż wzdręga. Aż jestem zdziwiony. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz założyłem 4 białe, duże. Już wzdręga się do tego dała. A komarki tu latają jak wściekłe. Takie wzdręgi tutaj królują. Wzdręga. Proszę zobaczyć. Jeszcze raz spróbujemy. Jeszcze raz.
No i udało się złapać pana karasia. Dosyć ładnego. Tylko żeby mi się nie urwał. Proszę. Na drugiej wędce też już mam rybę na bacie, ale tam tylko wzdręga. W końcu zaczęły brać większe rybki. Podkarmimy to na jutro, a jutro tu przyjedziemy jeszcze raz. Spróbujemy, bo dzisiaj nie miałem zanęty wcale, bo tą, co miałem w aucie, to mi się zepsuła. I nie można tak tego teraz ocenić, jakby było, gdyby była zanęta. Więc wrzucimy to, co mamy, do wody i zobaczymy jutro po pracy. Może będą lepsze efekty, a nastawimy się tylko na dużą rybę. Ominiemy już bata. Weźmiemy tylko dwie, jedną odległościówkę, jedną normalną wędkę na spławik. I spróbujemy dalej od brzegu. I od razu na dwie, trzy kukurydze. I zaopatrzymy się jeszcze w gnojaki. Więc jutro się okaże, czy warto było tu coś sypać. A dzisiaj mam dla tych rybek pszenicę, kukurydzę i konopie. Konopie te kupne, nie te do palenia, żeby ktoś nie pomylił. A przyjechaliśmy dzień później i już jakaś rybka się znalazła. Chyba karaś. A ładny, ładny.
No, taki karasik pobrał. No, około 30 będzie miał. Proszę. Oho, jaki waleczny ten karaś. Tego wyciągnę bez podbieraka, bo podbierak mam zajęty. O, piękne karasie. Proszę. Jeden. A tu drugi. Dopiero co wyciągnięty. Nie no, myślałem, że Studzienna nie będzie taka łowna. A tu proszę. Co się dzieje? To jest typowy zestaw na dzisiejszego karasia. Już fajne karasie, tylko poplątał mi cały zestaw. Drugiej wędki, wiesz? Ale ogarniemy to. Proszę. Ale ładne karasie tutaj są, ładne. No. Ale nie spodziewałem się, że aż tak będą brały i aż tak dużo karasi. A drugi już jedzie. Proszę. Proszę, czekaj, go zmierzymy może, co? Go położymy. Zobaczymy, ile ma centymetrów. 34. Takie małe karpiki.
To jest pierwszy. Tu mamy drugiego już w podbieraku. O! <laughs> Spokojnie, bo żyłeczkę urwiesz. O. A to jest drugi. O. Trochę tych rybek jest. Proszę. Okej.